Ech, to znowu ja, moi drodzy, w ogródku, weekend, piątek, ale jesteśmy na działeczce. I zobaczcie, dzisiaj taki temat, poznajecie? Tak, coraz droższa cebula, wiecie o co chodzi, 6-7 zł, więc warto chyba mieć swoją cebulkę, jak to robimy. Po prostu kupujecie taką dymkę, możecie oczywiście ją sami wyhodować, ale to jest, musicie rok po prostu ją hodować, a na drugi rok wysadzacie. My sobie kupiliśmy gotowe takie dymeczki, no i co robimy? Wybieramy co ładniejsze, oczywiście, i sadzimy, tak 2/3, na 2/3 mniej więcej głębokości gleby i po prostu sobie je sadzimy, tak co 10 cm w rządku. Oczywiście, jak ja zawsze powtarzam, to jest moje hasło przewodnie, apteka. Nie mam żadnego skanera w oczach, nie będę tutaj chodził z jakimś tam, prawda, centymetrem i po prostu wsadzamy, także gleba dobrze, jak jest lepiej przygotowana, tak odchwaszczona, tu nie może być chwastów dla tej cebuli i po prostu ją sadzicie, tak. Miejsce słoneczne, gleba lekko kwaśna albo obojętna, najlepiej tak mniej więcej 6,5-7 pH, więc jak macie zakwaśną glebę, to po prostu ją odkwaście wapnem, wcześniej oczywiście, przygotujcie taką glebę sobie. No i cóż, sadzimy. Co jeszcze Ania byś dodała tutaj? Co ja źle robię, powiedz.
Wszystko dobrze robisz.
Wszystko dobrze robię. Także na 4 mniej albo 3 z plusem. O, tu jeszcze jedno wsadzimy. Także zobaczcie, moi, nie jest to wcale trudny proces.
Jakie tam były odstępy między rzędami?
A, rzędy, tak, mniej więcej 20 cm, 25, też ja powtarzam, nie apteka. Tu oczywiście mamy taki znacznik, tak, więc to możemy, może troszkę jeszcze dalej, co? Ale myślę, że cebulka oczywiście się rozrośnie, więc to zaplanujcie sobie.
Mhm.
I mniej więcej taki o proces sobie robicie. Bardzo praca przyjemna, łatwa, lekka, jak to mówię zawsze. I chyba szczypiorek też jest dobry z tego, prawda? Można sobie od czasu do czasu obrywać.
Tak, żebyście też za dużo tego szczypioru nie rwali, jak chcecie mieć cebulę, bo ona potem się robi taka miękka już do niczego. I te przymrozki będą teraz troszkę leciutkie, ale to tam nic jej nie powinno być.
Tak. Cebula wytrzymuje do 5 stopni spokojnie, więc jak najbardziej już koniec marca to jest super termin, tak jak teraz początek kwietnia.
No.
Sadźcie cebulę, zobaczcie, mamy różne kolory. I czerwone, i żółte, i białe, także każda się przyda. Ziemia jest spulchniona, więc fajnie, żeby nie była zbita, bo wtedy będzie słabo to rosło. I jak pojawią się chwasty, musicie odchwaszczać. Po prostu tak, między rzędami jak najbardziej.
Między rzędami też. Mhm.
I nie czekajcie, aż chwasty będą duże, tylko po prostu już na bieżąco usuwajcie chwasty. I to tyle, moi drodzy. Miał być krótki filmik, jest krótki filmik. Idźcie sadzić cebulę, żeby potem nie była po 15 zł. Cześć!